Pastorze, czy jeśli jeden z członków twojej rodziny zaprosiłby cię na tak zwany ślub osób tej samej płci, to czy uczestniczyłbyś w takiej uroczystości?
Sama myśl o tym rozrywa mi serce. Moja odpowiedź brzmi nie, nie uczestniczyłbym. To byłoby coś, co wstrząsnęłoby do głębi moim ojcowskim sercem. Już mówię dlaczego. Tak naprawdę sądzę, że to właśnie ludzie chcą wiedzieć. Nie tylko, czy bym tam poszedł, ale dlaczego. Dlaczego by mnie tam nie było? Po pierwsze, to nie jest ślub, ponieważ nie jest to małżeństwo. Dlatego uczestniczenie w nim jako ślubie jest fałszem, a wszyscy tam obecni próbują się oszukiwać. Nie ma czegoś takiego jak ślub małżeństwa osób tej samej płci. Bóg zdefiniował małżeństwo jako związek przymierza na całe życie między mężczyzną i kobietą, jako mężem i żoną. To, czego dotyczyło pytanie, nie spełnia tych wymogów. Dlatego to nie jest małżeństwo i to nie jest ślub. Nie zamierzam kłamać na ten temat. Po drugie, związek takich ludzi, jeśli w ogóle ośmielimy się to tak nazwać, nie jest złączony w niebie. Jezus powiedział, co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. Mateusza 19:6. Ten aspekt czyni śluby tak niesamowitymi wydarzeniami. Nie są to ludzkie dokonania. To Bóg łączy mężczyznę i kobietę. W Ewangelii Marka 10:9 Jezus powiedział, że małżeństwo jest zawarte w niebie, nie między dwojgiem ludźmi, ani przez pastora czy sędziego. Takie połączenie dwóch osób, mężczyzn lub kobiet, nie dokonuje się w niebie. Sprawianie wrażenia, że tak jest, jest obrazą dla nieba. Po trzecie, błogosławienie takiego wydarzenia byłoby okrutne z mojej strony. Byłoby to okrutne, ponieważ byłoby uznaniem życia i stylu życia, który wiedzie do piekła. Apostoł Paweł powiedział, nie łudźcie się. Ludzie dopuszczający się nierządu, bałwochwalcy, cudzołożnicy, uprawiający prostytucję, homoseksualizm, złodzieje, chciwcy, pijacy, oszczercy i zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. 1 Koryntian 6, 9-10. Oni go nie odziedziczą. Świętowanie takiego stylu życia jest świętowaniem zniszczenia istot ludzkich. A to jest okropne. To tak, jakbyśmy spotkali się, żeby świętować kradzież lub upicie się lub oszustwo. To jakbyśmy powiedzieli, słuchajcie, spotykamy się, żeby świętować chciwość. Zróbmy spotkanie, aby uczcić nasze cudzołóstwo. Każdy, kto przyłącza się do świętowania grzechu, grzeszy. A ja nie powinienem grzeszyć.
Po czwarte, taka uroczystość jest profanacją życia Chrystusa z Kościołem. Bóg tak zaprojektował małżeństwo, aby objawiało przymierze Chrystusa z Kościołem, czyli swoją oblubienicą. Świętowanie związku bez oblubienicy jest wypaczeniem i oszpeceniem wydarzenia, które ma odzwierciedlać najpiękniejsze wydarzenie na świecie. Po piąte, nie poszedłbym, ponieważ ciężar smutku, miłości i wstrętu prawdopodobnie by mnie przytłoczył. Nie sądzę, żebym mógł przebrnąć przez tę ceremonię. Ostatnia rzecz, na jaką chciałbym zwrócić uwagę. Moja nieobecność nie oznacza mojego odsunięcia się od mojego dziecka, ale jego odsunięcie się ode mnie. Jestem tam, gdzie zawsze byłem. Mam szeroko otwarte ramiona dla powracającego do domu marnotrawnego dziecka. Jestem gotowy wybaczyć wszystko.